Witamy na kanale Projekt Futbol. Znów w kolejnym odcinku Raportu Mazowieckie. Tym razem wyjątkowo ze mną nie Kacper Chojnacki, a Szymon Gawrycki Tkacz, redaktor Radia GOL oraz kanału Cioną Po Oczach. Witam Ciebie, Szymon.
Witam, cześć Kacper, witam wszystkich widzów.
Ja jestem oczywiście Kacper Czerwonka, a taka zmiana kadrowa wynika z tego, że już w poniedziałek, już dziś, jak to widzowie oglądają, po godzinie 19 w Radomiu przy Struga 63 ostatni mecz kończący tą kolejkę Ekstraklasy Radomiak Radom Śląsk Wrocław i spotykamy się tutaj, żeby to spotkanie w kilku słowach zapowiedzieć. Szymon, może najpierw na sam początek proszę Cię o kilka słów ogólnie o drużynie Śląska Wrocław.
No to oczywiście Śląsk Wrocław bardzo mocno zaskoczył wszystkich w tym sezonie. Pamiętamy, wyśmiewana też drużyna z Dolnego Śląska, z Wrocławia w tamtym sezonie, bo 15. miejsce, też utrzymanie, wiele internautów twierdziło, że to no, wielkie szczęście, ponieważ to drugi sezon już, kiedy Śląsk jest na 15. miejscu w tabeli, utrzymuje się, można powiedzieć, takim fartem troszkę. Ale teraz w Pogotowiu przybył klucz tego sukcesu, klucz tego, że Śląsk Wrocław jest teraz na pierwszym miejscu w tabeli PKO Bank Polski Ekstraklasy, czyli trener Jacek Magiera. Trener Jacek Magiera, który miał już swój epizod w Śląsku, potem zwolniony. Był taki przestój oczywiście, kiedy nie pracował wtedy w Śląsku Piotr Tworek, wtedy także Iwan Dżurdżewicz, który prowadził jeszcze tą drużynę w tamtym sezonie, ale końcowo powrócił Jacek Magiera, który także jest znany na przykład z tego remisu z Realem Madryt, kiedy to prowadził drużynę Legii Warszawa w Lidze Mistrzów. No, na pewno jest to bardzo dobry trener, który mocno odmienił tą drużynę, trener, który odmienił Erika Exposito, który zaczął teraz no, bardzo strzelać. Oczywiście w rozgrywkach Ekstraklasy jest liderem tabeli strzelców, za nim także Pedro Henrique, między innymi właśnie z drużyny Radomiaka, także będzie to, można powiedzieć, taki pojedynek tych dobrych strzelców, tych napastników groźnych w polu karnym przeciwnika. Także trener Jacek Magiera bardzo usprawnił defensywę. Nowy dyrektor sportowy w Śląsku Wrocław, wiele transferów, wiele odejść. Można powiedzieć, w lato została zrobiona taka diametralna przebudowa tego zespołu Śląska Wrocław. Teraz mierzą się z Radomiakiem. Radomiak no też W porządku, wydaje mi się radzi sobie jak na razie. Oczywiście na pewno kibice oczekują jeszcze więcej od tego zespołu, ale będzie to, wydaje mi się, bardzo, bardzo ciekawe starcie i też można powiedzieć takich drużyn, które są gdzieś tam wyżej w tej tabeli Ekstraklasy, ponieważ Radomiak także gdzieś zachowuje tą pozycję wyższą niż zbliża się do strefy spadkowej. Jest stabilnym zespołem, który także tutaj już się bardziej zalicza pod te górne lokaty w tabeli.
Dokładnie. Jeśli chodzi o Radomiaka z kolei, no to tematem numer jeden w Radomiu w ostatnich dniach jest zwolnienie trenera Konstantina Gylki, rozwiązanie z nim umowy za porozumieniem stron. To trwało już jakiś czas, dlatego że praktycznie pewne było odejście trenera, szczególnie że Rumun zaznaczał to już na konferencjach, że nie czuje się najlepiej w Radomiu, że ma wrażenie, iż zarząd także nie spełnił pewnych obietnic, które po prostu trenerowi obiecał w lato. Transfery widocznie trenerowi się nie podobały na tyle, aby kontynuować współpracę. No a jedynym czynnikiem, o którym rozmawiały obie strony, było właśnie porozumienie, jeśli chodzi o to rozwiązanie, no bo wiadomo, że kwestie finansowe są w futbolu naprawdę istotne, no i trzeba było się z Rumunem i z jego sztabem w jakiś sposób dogadać. Tymczasem w najbliższym meczu ze Śląskiem drużynę poprowadzi Maciej Lesisz, dotychczasowy trener rezerw, wcześniej także asystent Dariusza Banasika czy to Mariusza Lewandowskiego, który jest także szykowany jako jeden z asystentów trenera, który będzie w kolejnych meczach zarządzał Radomiakiem, czyli Macieja Kędziorka, aktualnego asystenta Johna van der Broma w Lechu Poznań. No i cóż, wydaje mi się, że to jest zmiana zdecydowanie na plus, no bo po prostu w ostatnich meczach nie wyglądało to najlepiej, wyglądało to fatalnie. Są takie głosy z szatni, że zawodnicy Radomiaka sami ustalali na treningach to, w jaki sposób będą grać chociażby z Ruchem Chorzów. To skutkowało remisem 0-0 na wyjeździe, gdzie gra była po prostu słaba, no bo trzeba to tak nazwać. Gdy ma się tak technicznych zawodników, no to nie można z Ruchem Chorzów remisować 0-0 z tak słabym Ruchem Chorzów. Także mam nadzieję, że to będzie zmiana najlepsza. Maciej Kędziorek, pierwszy jego klub na tak wysokim poziomie, w którym będzie trenował jako pierwszy trener. No i myślę, że podsumowując, wyjdzie to Radomiakowi na plus, no bo Radomiak się powoli może nie jest uwikłany w walkę o utrzymanie, no ale aktualnie 19 punktów na koncie, 9. miejsce, ale gdy dzisiaj Puszcza Niepołomice pokonała Górnik Zabrze u siebie, to tych oczek na koncie mam już 16, więc Radomiak traci do strefy spadkowej zaledwie 3 punkty. Co prawda jest to kilka drużyn, bo to jest Widzew, Górnik, Piast, Warta, Korona i Cracovia, ale no jednak Mogą się już zarządcy Radomiaka i kibice troszeczkę o to martwić. Mam nadzieję, że sytuacja zostanie opanowana. No i trzeba to pokazać, ten efekt nowej miotły już w najbliższym meczu z liderem. Zaznaczałeś, Szymon, w rozmowie tutaj jeszcze przed nagrywkami, że Śląsk jest niepokonany. Może coś o tym, parę słów.
No tak, drużyna Śląska Wrocław jest niepokonana od 12 sierpnia 2023 roku. Oczywiście wtedy ostatnia porażka ze Stalą Mielec. Potem ta seria spotkań uległa znaczącej poprawie. Wydaje mi się, że trener Jacek Magiera także potrzebował czasu, aby zgrać ten zespół, aby stworzyć prawdziwą drużynę, która będzie punktować w Ekstraklasie. No i potem wyglądało to już znacznie lepiej. Przełomowy taki mecz z Lechem, zwycięstwo, potem kolejne gdzieś tam także zwycięstwa. No i oprócz tego meczu ze Stalą potem już Śląsk nie przegrywał w Ekstraklasie, bo zdarzyła się jeszcze jedna porażka z Jagiellonią w Fortuna Pucharze Polski. Ale jeszcze wracając do tego spotkania, które czeka nas już dzisiaj w poniedziałek o godzinie 19, no to trzeba je okrzyknąć takim mianem meczu przełomowego dla obu drużyn, ponieważ wydaje się, że Śląsk wygrywa, wydaje się, że w Śląsku nie potrzeba tego przełomu, nie potrzeba oczywiście tutaj jakichś nie potrzeba zwycięstwa aż tak bardzo jak gdzieś tam w tych drużynach spadkowych, chociaż o zwycięstwo Śląsk też na pewno będzie walczył, ale wracając jeszcze do tego przełomu, no bo ostatnia wygrana Radomiaka to jest 29 października tego roku, to jest mecz z Zagłębiem, potem ta seria wyglądała nieco gorzej, natomiast jeżeli chodzi o Śląsk Wrocław, no to ten przełom tutaj tyczy się bezpośrednich starć z drużyną Radomiaka Radom, ponieważ tutaj możemy do nich wrócić. Mecz rozgrywany 30 kwietnia tego roku na Tarczyński Arena Wrocław. Wtedy Radomiak wygrywa 1-0. Śląsk już prowadzony przez Jacka Magierę, jednak Śląsk kompletnie inny. Wiele zawodników odeszło. Ten Śląsk jeszcze wtedy nie uległ tej przebudowie, nie uległ oczywiście tym diametralnym zmianom, ale także pamiętamy ten sensacyjny, można powiedzieć też trochę kuriozalny mecz 15 października 2022 roku, czyli już niemal rok temu. No i tam Radomiak wygrał 2-0. Bramkę zdobył w tym doliczonym czasie, dwie bramki zdobył Maurides, którego też już oczywiście w drużynie z Radomia nie ma. No i trzeba powiedzieć, że ta jedenastka, która wygrywała ze Śląskiem 2-0 w Radomiu, także zmieniła się Też zgodzisz się ze mną, Kacprze, chyba w tym aspekcie, ponieważ inny trener, wtedy jeszcze drużyna prowadzona przez Mariusza Lewandowskiego, no a Śląsk w tamtym meczu otrzymał 3 czerwone kartki.
Tak, zdecydowanie. To widać.
Na początku Łukasz Bejger, potem Diogo Verdasca, a następnie Konrad Poprawa, który dalej pozostaje kontuzjowany, a to o sile defensywy, która jest bardzo mocna, defensywy, która została okrzyknięta żelazną, taką bardzo oczywiście szczelną w Ekstraklasie. Na czele tej defensywy stoi teraz Petkow, a także Łukasz Bejger. Aleks Petkow także powołany do reprezentacji Bułgarii. Ostatnio rozegrał 90 minut z Serbią, także na pewno on tutaj z Bejgerem w tym sezonie tworzy bardzo silną, stałą defensywę w drużynie Śląska Wrocław, no ale trzeba także powiedzieć, że Radomiak jednak ma patent na Śląsk, ponieważ od tego momentu, kiedy Radomiak powrócił do rozgrywek PKO Bank Polski Ekstraklasy, to jeszcze jest niepokonany w starciach ze Śląskiem, a ostatniego gola Śląsk temu zespołowi strzelił 18 maja 2021 roku.
Dokładnie.
Erik Exposito trafił do bramki drużyny z Radomia, także widać, że ma Radomiak tutaj taki patent na drużynę Śląska Wrocław. No i jutro też może być ciężko. To, że Śląsk jest pierwszy w tabeli, to wcale oczywiście nie przekonuje, nie sądzi o tym, że jutro Śląsk zdecydowanie wygra, bo na pewno Radomiak także podejmie walkę.
Dokładnie. Wspominałeś też o tym wcześniej już, że ten mecz jest takim spotkaniem dwóch wielkich napastników, jeśli chodzi o ten sezon Ekstraklasy, no bo Erik Exposito 12 bramek w tym sezonie, Pedro Henrique 8 goli. Pedro Henrique, który przychodził do Radomiaka latem za spore pieniądze, naprawdę duże, jeśli jak na ten klub, no i daje póki co to efekty. Tak jako osoba, która się tym Śląskiem interesuje, uważasz, że Erik Exposito wytrzyma, że tak powiem, w Śląsku Wrocław do końca tego sezonu? Pytam dlatego, że są już głosy o tym, że Pedro Henrique będzie naprawdę trudno utrzymać w Radomiu, nawet w zimowym okienku, nie mówiąc już o kolejnym lecie. Jak to wygląda, jeśli chodzi o sytuację Hiszpana?
W sensie trzeba też oczywiście naznaczyć, że sytuacja Śląska, sytuacja Radomiaka jest także trochę inna, bo i to także wpływa na zawodników, ponieważ zawodnicy Śląska widzą, że w klubie dzieje się nieźle, jest dobry trener, dobry zespół, szatnia także która jest dobrze prowadzona, w której panuje dobra atmosfera, no i ten lider to pierwsze miejsce w tabeli Ekstraklasy, więc to może także tych zawodników, takich jak między innymi Erik Exposito, jakby motywować do tego, przemawiać za tym, żeby tutaj jednak w tym Śląsku zostać. Mamy takie oczywiście przeświadczenie, że Erik zostanie w Śląsku przez zimę. I to na pewno, a potem zobaczymy, co się stanie. Wydaje mi się, że od tego jest zależne wiele, wiele czynników. To, jak Śląsk zakończy sezon, to czy dalej trenerem zostanie Jacek Magiera, ponieważ Jacek Magiera z Erikiem Exposito współpracują panowie bardzo dobrze ze sobą, rozumieją się i to właśnie no pod wodzą Jacka Magiery Erik tak odpalił ten jego worek z bramkami, gdzieś się diametralnie oczywiście otworzył, więc wydaje mi się, że to jest zależne od wielu czynników, co także oczywiście nie mówi o tym, że Erik może odejdzie, możliwe w letnim okienku transferowym tym przyszłym z drużyny Śląska Wrocław, na pewno za niemałe pieniądze, ponieważ on już miał odejść kilka razy z drużyny z Wrocławia, nawet w to lato były oferty z Turcji, natomiast gdzieś tam gdzieś tam te transfery się wysypały już przy tej ostatniej fazie dogadywania umowy i to jest, wydaje mi się, takie trochę przeznaczenie, że Erik Exposito jest w tym Śląsku i też trudno mu nawet się wydostać z niego gdzieś. Wydaje mi się, że to jest jego dom. No i to, że teraz jest kapitanem drużyny, strzela tyle goli, wydaje mi się, że też ta opaska kapitańska może przeświadczyć o tym, że on jednak zostanie, co nie zmienia faktu, że to odejście także jest bardzo możliwe, ponieważ zawodnicy, którzy błyszczą w Ekstraklasie, z reguły są potem kupowani przez kluby, czy to z Ligi Tureckiej, czy z Bundesligi, czy z drugiej Bundesligi. Mieliśmy już takich oczywiście wiele przypadków. Pedro Henrique także w świetnej formie, 8 goli, 2 asysty w Ekstraklasie. On jest teraz trzeci w klasyfikacji strzelców, ponieważ wyżej jest tylko Erik Exposito i oczywiście Ilja Szkurin, który ma więcej asyst od Enrique, ale oczywiście liczą się tutaj gole, no i także on ma swoją taką charakterystyczną charakterystykę napastnika Pedro Henrique, tak samo jak Erik Exposito, także tutaj no, wydaje mi się, że jeżeli ta atmosfera w Radomiaku się nie ulegnie poprawie, gdzieś tam oni będą się cały czas zniżać do tyłu, bliżej tych dolnych części, dolnych sfer tabeli, no to oczywiście odejście Pedro może być możliwe.
Dokładnie tak, no podobne wrażenie, że prędzej to Pedro Henrique odejdzie z Radomiaka niż że Eric Exposito pożegna się z drużyną z Dolnego Śląska. Co do również tych Hiszpanów w Śląsku Wrocław, rozmawialiśmy o tym, że w obu drużynach pojawiły się pewne problemy kadrowe, nie tylko związane z kontuzjami, ale także z zawieszeniami za kartki. Jakbyś mógł pokrótce przytoczyć te problemy kadrowe w Śląsku Wrocław, jeszcze bym cię poprosił.
No to oczywiście mamy wykluczenie Matiasa Nahuela w ostatnim spotkaniu z Cracovią. Nabawił się czerwonej kartki, która za takie, można powiedzieć, brutalne przewinienie w stosunku do piłkarza z drużyny przeciwnej wykluczyła go na 4 spotkania. Trener Jacek Magiera na konferencji nie zgadza się z tą karą. Trener Jacek Magiera, Śląsk, cały sztab chciałby się odwołać do tego, ponieważ tam Nahuel był wcześniej jeszcze prowokowany, chociaż to także podlega dyskusji, ale właśnie Matias Nahuel jest wykluczony, co niewątpliwie też osłabia drużynę Śląska Wrocław przed tym spotkaniem, ponieważ no, Matias Nahuel też odpalił po tym, jak trener Jacek Magiera objął drużynę Śląska. Widać też bardzo dobrą współpracę Matiasa z Erikiem Exposito chociażby. Jest aktywny na boisku, strzela gole, asystuje Matias Nahuel i na pewno by się przydał w tym jutrzejszym spotkaniu, no ale to, że go nie zobaczymy na boisku, jest pewne. Nadal kontuzjowany pozostaje także Konrad Poprawa, który zmaga się już przez dłuższy czas oczywiście z kontuzją, a poza tym wszyscy pozostali piłkarze powinni być dostępni. Jeszcze czerwoną kartkę otrzymał Jehor Macenko, ale nie wiem, jak to zostanie rozpatrzone, czy on tą karę odbędzie później, czy już na ten mecz zostanie Jehor zawieszony. No i chyba z takich oczywiście tutaj ubytków kadrowych Śląska Wrocław to by było na tyle, chociaż ten Matias Nahuel jest, można powiedzieć, bardzo, bardzo taką stratą, która ma wielkie znaczenie i ona też na pewno jutro ułatwi nieco Radomiakowi ewentualne zwycięstwo czy wyszarpanie gdzieś tam punktów.
Okej, tymczasem w Radomiaku też nie jest z tym najlepiej, dlatego że kontuzjowany już od długiego czasu jest Francisco Ramos, który w feralnym meczu z Cracovią odniósł bardzo groźną kontuzję. Kuruje się już od kilku miesięcy, ale myślę, że o tym nie ma co mówić, bo po prostu już w Radomiaku wszyscy przyzwyczaili się do tego braku. Oprócz tego Roberto Alves, który na początku sezonu był bardzo ważnym zawodnikiem, najlepszym rozgrywającym według mnie w drużynie, ale również dość taki uraz, który po prostu tak naprawdę wciąż nie wiadomo, co się z nim stało. Klub nie podaje takiej informacji, ale wiemy jedynie tyle, że przechodzi kolejne, kolejne operacje. Dodatkowo Luis Machado, skrzydłowy znany z tego, że zdobywa więcej żółtych kartek niż strzela i asystuje. To też jest spore osłabienie, dlatego że duet skrzydłowych Semedo-Semedo nie działa na tyle dobrze, dlatego że obaj lepiej się czują po prawej stronie, z lewej strony po prostu tych skrzydłowych w Radomiaku brakuje, szczególnie że Frank Castaneda również zalicza ostatnie mecze do naprawdę fatalnych. I ostatnim brakiem jest jeszcze Michał Kaput, pomocnik defensywny wypożyczony aktualnie z Piasta Gliwice, który w ostatnich meczach grał coraz więcej i trener Gylka zdecydowanie polubił tego zawodnika, bo na początku sezonu nie dawał mu zbyt wiele szans, ale przy wykluczeniach kilku zawodników w końcu Polak wbił się do podstawowego składu. I jako ciekawostkę chciałbym jeszcze powiedzieć, że szykowany do powołania na to spotkanie jest Mikołaj Molendowski, pomocnik defensywny właśnie w miejsce Michała Kaputa, pomocnik z rocznika 2007, również młodzieżowy reprezentant Polski do lat 16 w ubiegłym sezonie. Pierwszy raz dopiero na ławce rezerwowych wyląduje, być może w podstawowym składzie, ale raczej zakładam, że na ławce wyląduje Mikołaj, a to mnie cieszy szczególnie dlatego, że Maciej Lesisz, który poprowadzi drużynę, po prostu zna tych zawodników i mam nadzieję, że to jest moment, w którym po prostu w Radomiaku coraz więcej tych młodzieżowców będzie grało jak najczęściej, bo trener Gylka raczej się ku temu rozwiązaniu nie skłaniał, a wiadomo, że jak są młodzieżowcy, to później są i pieniądze z transferów, a to również daje dużo, jeśli chodzi o rozwój drużyny. I tak już kończąc, myślę, klasycznie, jeśli chodzi o to zapowiedzi meczów, chciałbym Ciebie, Szymon, spytać, twój typ na ten mecz, bramki, strzelcy tych goli i wynik spotkania.
Uważam, że bardzo prawdopodobny jest tutaj remis. Nie wykluczam, że Śląsk oczywiście zwycięży w tym spotkaniu. Natomiast ja typuję taki mocny remis 2-2, bo jednak ta klątwa nad tymi meczami się utrzymuje już od tylu spotkań, że tutaj na pewno Śląskowi się będzie trudno w cudzysłowie przełamać. Oczywiście no wydaje mi się, że takie remis 2-2 gdzieś tam z lekkim nakierunkowaniem na drużynę Śląska Wrocław pod kątem ewentualnego zwycięstwa. Wydaje mi się, że bramki zdobędzie na pewno Erik Exposito, czyli ten taki główny strzelec drużyny z Wrocławia, a także Piotr Samiec-Talar, który też ostatnio odpalił, też jest przykładem zawodnika, który pod wodzą Jacka Magiery diametralnie się zmienił. Jest kompletnie, kompletnie innym zawodnikiem. Dał Śląskowi cenną wygraną z ŁKS-em Łódź, ostatnio także gol w sparingu z Chrobrym Głogów. No naprawdę jestem pod wrażeniem, jak ten zawodnik się zmienił i jak zmienili się inni zawodnicy po tym, jak Jacek Magiera objął ten zespół. A ja jeszcze może tutaj oczywiście podasz też swój typ na to spotkanie, jednak jeszcze zahaczę, narzucę wątek tutaj grającego w Śląsku Wrocław od niedawna Daniela Łukasika, który także był gdzieś tam, występował w drużynie Radomiaka w tamtym sezonie. Chciałbym też, abyś ty powiedział parę słów o tym piłkarzu, jak go wspominasz właśnie jeszcze z występów w Radomiaku.
Powiem Ci rzeczywiście naprawdę parę słów, bo po pierwsze kończy nam się powoli czas, żeby tutaj nie przedłużać za bardzo, a po drugie Daniel Łukasik nie ma zbyt szerokiej historii w Radomiaku. To był pomocnik, który był ściągany jako doświadczony zawodnik, ale po prostu nie pokazywał się najlepiej od samego początku. Był w pewnym momencie jednym z podstawowych zawodników, ale raczej dość szybko wypadł z tej kadry. Grał głównie w rezerwach szóstoligowych jeszcze wtedy. No a po podejściu Śląska ostatnio troszeczkę głośniej za sprawą wywiadu dla którejś z redakcji, w której powiedział, że w Radomiaku czuł się niepoważnie, o ile dobrze pamiętam, nie będę tutaj przekręcał, bo nie jestem tego pewien, ale no w niezbyt dobrych słowach wypowiedział się o drużynie Radomiaka, ale z tego co wiem, to w Śląsku też nie spełnia jakiejś ważnej roli, także no jest to zawodnik, który jest pamiętany, ale raczej dokładnie tak, więc chyba tu bardziej chodziło o poziom samego zawodnika niż o poziom drużyny i jakiejś powagi w sytuacji, w której się znajdował.
Bardziej rezerwowy.
A jeśli chodzi o mój typ, to ja też postawię na remis. Według mnie 1-1, troszeczkę spokojniej. Pedro Henrique i Erik Exposito, żeby ta walka o koronę Króla Strzelców Ekstraklasy nabierała coraz większego tempa. Tymczasem myślę, już kończąc, dziękuję Ci bardzo, Szymon. Był ze mną Szymon Gawrycki Tkacz, jeszcze raz wspominając. Dziękuję bardzo Tobie, dziękuję bardzo widzom. Zapraszamy do kolejnych odcinków na kanale Projekt Futbol. Subskrybujcie, komentujcie, polubcie kolejny odcinek. Tymczasem żegnamy się. Na razie, cześć.
Dziękuję, cześć.